Już piętnastego lutego w murach Złotego Pałacu w Rudnej Małej odbędzie się trzecia walentynkowa gala ślubna. A moim i Państwa gościem są siostry Monika Bolko i Anna Kieplin. Są to dziewczyny reprezentujące firmę Domowe Smaki.
Witam. Hmm?
Witam Was gorąco, bardzo serdecznie.
Witamy. Witamy.
Powiedzcie nam, czym zajmuje się firma, którą reprezentujecie?
Nasza firma jest firmą rodzinną. Prowadzimy ją ja z Monią i jeszcze jest siostra Lenia, która jest szefem kuchni. Zajmuje się całą produkcją, gotuje, przygotowuje wszystkie potrawy. Na co dzień prowadzimy sklepik taki gastro, gastronomiczny, garmażeryjny i taki ze zdrową żywnością. Codziennie rano przygotowujemy świeże produkty, sałatki, pieczemy świeże bułeczki, chleby, ciasteczka, ciasta, placki różnego rodzaju. Robimy tak samo wegetę, masła orzechowe, masła migdałowe, wszystko na naturalnych, zdrowych składnikach. Robimy same zakupy, kupujemy świeże warzywa, bo to są najlepszej jakości, jak sobie wybierzemy same, a nie ktoś nam przywiezie. Monia zajmuje się słodkościami, dodatkowo piecze torty na wesela, robi słodkie stoły, a ja na co dzień prowadzę sklepik. Sprzedaję te produkty, które w zasadzie przygotowujemy i siostra w kuchni jeszcze tam zawsze zawstaje coś tam zorganizować, a ja jadę do sklepu <laughs> sprzedawać.
Moniko?
Ja zajmuję się słodką stroną naszego biznesu, czyli piekę słodkości i torty, a także prowadzę stronę internetową, która nazywa się Domowe Smaki w Sokołowie Małopolskim. Zapraszam do polubienia na Facebooku i Instagramie. Codziennie dodajemy nasze menu, czyli to, co jest w sklepie każdego dnia, i zachęcamy do oglądania.
A drogie panie, dlaczego zdecydowałyście się wziąć udział w projekcie Boskiego Ślubu?
Głównym powodem było, była chęć podjęcia nowego wyzwania. Znajdujemy się w bardzo fajnym gronie boskich liderek, że tak powiem. Znamy się z dziewczynami w większości ze spotkań boskiego biznesu, więc jest to dla nas sprzyjające środowisko sympatycznych, gotowych zawsze do udzielenia pomocy dziewczyn, czyli mamy problem, jesteśmy w stanie się spotkać i, i dogadać. Oczywiście najważniejszym powodem było, była chęć zrobienia czegoś pysznego dla młodej pary, czyli Ja robię torta oraz słodki stół, a siostry przygotowują swojski stół dla, dla młodej pary.
Tak. Tak.
Na galę przygotowujemy tort, który będzie niespodzianką. Sami Państwo zobaczycie zresztą już wkrótce zdjęcia.
Będą też bardzo dobre pierożki różnego rodzaju, gołąbki, krokieciki, jakaś zupka, tak samo niespodzianka i bigosik. Zapraszamy do degustacji.
No i myślę, że ustawię się pierwszy w kolejce.
Zapraszam.
A jakie nagrody wasza firma przewidziała dla zwycięzców konkursu?
Właśnie to, co wymieniłyśmy. Będzie tort niespodzianka, słodki stół i taki stół właśnie z garmażerką, różnego rodzaju pierogi, gołąbki, krokiety.
Brzmi apetycznie, już nie mogę się doczekać. Drogie panie, dziękuję za ten wywiad. A moim Państwa gościem była Monika Bolko, Jana Kieplin, Domowe Smaki.
My również.
A my widzimy
Dziękujemy.
Dziękujemy.
się już piętnastego lutego w Złotym Pałacu podczas trzeciej walentynkowej gali ślubnej. Serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy.
Zapraszamy.